Dwa wnioski. Pierwszy wniosek o opracowanie wieloletniego...
Nie trzeba odświeżyć tabletu komuś.
Nie mam, nie mam. Tak, bardzo proszę. Kworum pierwsze. Pani Basiu. Kworum. Wszyscy radni, którzy do tej pory, yy, znaczy, którzy uczestniczyli, a poszli, wszyscy mieli istotne sprawy życiowe.
Pani Danusia jeszcze. Panie Staszku. O, teraz. Nie pikło.
siedemnastu radnych obecnie uczestniczy. Poddaję pod głosowanie wniosek o opracowanie wieloletniego planu modernizacji i rozbudowy budowy urządzeń kanalizacyjnych na kolejne, kolejne lata, to jest dwa dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy, z uwzględnieniem obszarów południowo-wschodniego sołectwa Jawiszowice, Brzeszcze Bór i innych obszarów gminy.
Harmonogramu nie ma do kiedy, co jak.
Czytajcie w całości.
Teraz już jest projekt.
Nie.
Harmonogramy wszystko razem. No. Kiedy, co, jak.
Ale czytamy, czytamy wniosek, panie szanowni państwo. Czytamy wniosek, yy, dotyczy wieloletniego planu. Przecież czytamy wniosek, nie? Taki wnio-, takie, takie plany mamy zawsze, już wielokrotnieśmy już przyjmowali yy, w gminie Brzeszcze.
Ale na, początku, na początku sesji, na początku sesji odrzuciliśmy plan y, dróg, to teraz, a teraz ściskamy znowu kanalizację. No, no, no nie powiedzcie, czy nie robimy się śmieszni.
Yy, dotycząc drugiego zgłoszonego przez panią Halinkę, panią radną Halinkę Czopek. Yy, bardzo proszę, yy, tu będzie do komisji wniosków i poddaj, poddaję pod głosowanie już, panie radny. A potem jeszcze uzupełnimy informację, jak będzie trzeba. Wniosek idzie na Komisję Rozwoju. O sfrezowanie asfaltu i, i, i ułożenie płytek umożliwiających przepuszczenie wód opadowych do systemu korzeniowego dębów na ulicy Mickiewicza od P O M u do ulicy Grottgera.
Ale to, to też,
Ale to na razie mówimy, na Komisji Rozwoju będziemy rozmawiać na ten temat, nie?
ale to też, też my mieli dać do, do planu dróg i, i, i dyskutować to, no znowu to tak wrzucamy, no.
To nie do realizacji, tylko do, do przekazania do
No nie no, zróbmy,
Ale...
Komisji Rozwoju.
zróbmy wszystko, żeby jednakowo było.
Głosujemy, no i
O co? Ale o co?
Ale to jest, czy go przekazujemy do Komisji Rozwoju, czy nie?
Panie, Państwo radni, a co powiedział pan, zauważcie, co powiedział pan Marek Czopek radny.
A nie, nie piszę tak.
Zwrócił uwagę, że to powinno być uwzględnione, które drogi, które kanalizacje, jakie mamy plany kanalizacyjne. To jest jakby konsekwencja tego, co, co pan radny po prostu w jakim kierunku szedł myśleniowo, nie? Wychodzę naprzeciw. Yy, Pani Basiu, możemy poddać pod głosowanie, tak? Wniosek. O sfrezowanie asfaltu, drugi wniosek dotyczy. Mhm.
Ja nie głosuję. Na komisję, na komisję pójdzie, będziemy dyskutować. A nie piszę, że to na komisję. Nie piszę to.
Ale przy, przyjęliśmy sobie, szanowni państwo radni, taki kierunek, że wszystko budżetowe y, poza uchwaleniem budżetu idzie na Komisję Rozwoju i to jest komisja władna do podejmowania i analizy pewnych przygotowawczo do, do można powiedzieć, założeń budżetowych. Proszę nie wymuszać na radnych, pani radna. dwanaście za, przy jednym głosie przeciwnym.
Panie radna.
Ale ten, ten jeden...
Stwierdzam, że wnioski zostały przyjęte.
Czemu żeście napisali obszarów południowo-wschodniego sołectwa Jawiszowice?
No w całości.
Nie jest południowego, południowo-wschodniego, a nie ma północno-zachodniego.
Bo zagłosujmy. Słuchajcie, no ale nie, no, możemy
Bo jak mamy skanalizowane, to
A ja jestem na północy, nie jestem skanalizowanego.
przedyskutować, rozumiecie, możliwości, żeby burmistrz przygotował możliwości wykonania projektu te, technicznego, kanalizacji w tym rejonie albo coś takiego, ale, ale nie,
Na gdzie? Hmm?
części, tak.
no i będzie, na Boże macie, no więc,
Bielska dzieli. Pan, pan radny Robert Adamczyk, bardzo proszę.
no nie ma go w budżecie, bo go nie może być w budżecie.
Państwo radni, jesteśmy na sesji. Proszę, pan radny Robert Adamczyk.
Dziękuję, panie przewodniczący. Podejrzewam, że wnioskodawcy chodziło o to, że jeżeli mówimy o opracowaniu wieloletniego planu modernizacji i rozbudowy sieci kanalizacyjnej, to rozumiem, że chodziło przede wszystkim o wskazanie źródeł finansowania, jeśli takowe by było, na przestrzeni lat kolejnych, tak? Z uwzględnieniem projektów, które istnieją, mają, posiadają pozwolenia na budowę w pierwszej kolejności, a później w te miejsca sołectwa, które nie posiadają projektu, a będzie ten wieloletni plan modernizacji przewidywał opracowanie tych projektów, tak?
Ma się to tak rozumieć, panie radny.
Dziękuję bardzo.
Ale wieloletni plan modernizacji taki, znaczy sieci kanalizacyjnej to przyjmowaliśmy już wielokrotnie. To nie jest nic nowego w gminie Brzeszcze. To jest element, nad którym żeśmy pracowali w dwójkę wielokrotnie. Także to, to mógł, jak zapytanie byłoby ze strony radnych, którzy mają pierwszą kadencję, no to godzinę nawet mogę dyskutować z nimi na ten temat. Bardzo proszę jeden ten wniosek do przegłosowania, tak? Proszę, panie radny.
Ja chciałem tylko zwrócić uwagę, że taki wieloletni plan modernizacji i rozwoju sieci powinien być konsultowany w obecności Agencji Komunalnej, która na dzień dzisiejszy jest operatorem sieci kanalizacyjnej na terenie gminy Brzeszcze. To tylko tyle. Dziękuję.
Bardziej, której powierzyliśmy pewne zadania w gminie Brzeszcze. Bardzo proszę. Państwo radni piętnaście za, przy jednym przeciwnym głosie, przy jednym wstrzymującym się. Stwierdzam, że wniosek został przyjęty. Burmistrzu, zamykam obrady piątej sesji Rady Miejskiej w Brzeszczach. Państwo radni woli tylko informacji, sesja zostanie uchwalona wraz z klubami, ponieważ jest tam temat, który determinuje ustalenie najbliższej sesji i będziemy na ten temat rozmawiać i spotykać się w tym zakresie i przy okazji ustalimy termin najbliższej sesji. Dziękuję bardzo.